Cześć! Zapraszam na mój kanał. Kanał nazywa się Agnieszka Kwaśniewicz, znajduje się na YouTubie. Jest to kanał przyrodniczy i relaksacyjny. Tu widzicie różne filmy z wydarzeń między innymi. Tutaj są shorty. O, na przykład taki. Tutaj widzicie na przykład popularne filmy z festiwalu roślin, spacer mykologiczny, kiermasz roślin czy burza w Krakowie. No zobaczmy sobie na przykład tu. Możemy zobaczyć i ceny roślin, i jakie są rośliny na tym festiwalu. A tutaj akurat mamy muzykę y, relaksacyjną, którą y, niedawno właśnie zrobiłam. O, tutaj widzicie. Tu jeszcze sobie wejdziemy w posty. Tak wyglądają posty. Tutaj jest to też dobry sposób na komunikację z widzami. O, tutaj piękny sklepik z kotem. Moja kolorowanka też tu jest. Kormorany w Krakowie. Tak, i to wszystko możecie sobie znaleźć u mnie na moim kanale na YouTube. Jak wpiszecie Agnieszka Kwaśniewicz, to Wam wyskoczy. Zapraszam Was bardzo wszystkich serdecznie. Dzięki.